Na terenie lotniska w Lubinie odbyły się powiatowe ćwiczenia Straży Pożarnej pod kryptonimem Lotnisko dwa tysiące dwadzieścia trzy. W szkoleniu wzięło udział w sumie sześćdziesięciu strażaków z Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej.
Celem tych ćwiczeń to szeroko pojęta współpraca pomiędzy zastępami z Państwowej Straży Pożarnej oraz z zastępami z Ochotniczych Straży Pożarnych, współpraca z przedstawicielami Aeroklubu Zagłębia Miedziowego, na terenie którego odbywają się te ćwiczenia, współpraca także z Lasami Państwowymi Nadleśnictwa Lubin, ponieważ na ich terenie również odbywają się te ćwiczenia.
Scenariusz ćwiczeń zakładał trzy wydarzenia. Pierwsze dotyczyło działań ratowniczo-gaśniczych na terenie aeroklubu.
Gdzie doszło do wypadku samolotu, w którym znajduje, znajdowała się jedna osoba poszkodowana. Ten samolot uległ zapaleniu i nasze działania tych jednostek, które brały udział w tym epizodzie, polegały na przeprowadzeniu działań gaśniczych i ewakuacji osoby, która się znajdowała w tym samolocie.
Drugim epizodem był natomiast pożar lasu. Ponieważ ogień był mocno rozwinięty, do działań zadysponowano również samolot gaśniczy, który dokonał zrzutu wody na palący się las. Następnie strażacy zostali zaangażowani do działań poszukiwawczych. Osoba postronna miała powiadomić strażaków, że w lesie zaginął jej przyjaciel i nie ma z nim kontaktu. Takie szkolenia strażacy przechodzą raz do roku. Odbywają się one na szczeblu powiatowym lub wojewódzkim.
Strażacy są cały czas w toku szkolenia. To nie jest tak, że ukończymy kurs i jesteśmy strażakami przez cały czas. Ta nasza służba polega na tym, że to doskonalimy się, przez cały czas doskonalimy z uwagi na to, że są sytuacje, które mogą nas zaskoczyć, a my nie chcemy tego, żeby byśmy zaskoczeni, tylko żebyśmy byli gotowi do podjęcia skutecznych działań ratowniczych.
Podczas ćwiczeń strażakom z terenu powiatu lubińskiego przyglądała się grupa tak zwanych rozjemców, którą stanowili funkcjonariusze z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Polkowicach. Oceniano realizację oraz prawidłowość wykonanych przez strażaków działań. Jak informuje komendant Eryk Górski, później przeprowadza się podsumowanie tych ćwiczeń w formie opracowania. Służy ono do analizy akcji i wprowadzania ewentualnych poprawek, tak by uniknąć błędów w przyszłości. W sumie w ćwiczeniach wzięło udział dwanaście zastępów Straży Pożarnej oraz jednostka ratownictwa górniczo-hutniczego K G H M, z którą współpracują lubińscy pożarnicy.